Milczenie jest językiem spełnienia. To zdanie brzmi jak paradoks, dopóki nie zrozumiesz, że w ciszy nie ma braku. W ciszy nie ma poszukiwania, nie ma napięcia, nie ma pytania, kiedy. W milczeniu wszystko już się wydarzyło. Milczenie jest oddechem wszechświata po akcie stworzenia. To moment, w którym fala wraca do oceanu i staje się z nim jednością. Kiedy uczysz się naprawdę milczeć, zaczynasz słyszeć. Nie uszami, ale świadomością. Nie to, co mówi świat, ale to, co mówi Bóg w tobie. Bo Bóg nie mówi słowami. On mówi przez uczucie, przez impuls, przez cichą pewność, która nie potrzebuje potwierdzenia. Milczenie jest językiem spełnienia, bo tylko ten, kto wie, że już ma, potrafi zamilknąć. Ten, kto czuje niedobór, mówi, prosi, analizuje, szuka, modli się w niepokoju. Ale ten, kto wie, że jego pragnienie już istnieje, milknie. Wchodzi w spokój. Wtedy jego energia staje się czysta, a wszechświat odpowiada bez oporu. Milczenie nie jest brakiem słów. To stan wibracji, w którym nie ma sprzeczności. To moment, gdy świadomość i pragnienie stapiają się w jedno. Neville Goddard mówił, że prawdziwa modlitwa kończy się, gdy czujesz, że została wysłuchana. Wtedy nie musisz już mówić. Milczenie to nie koniec modlitwy, to jej spełnienie. To moment, w którym czujesz, że to już się dokonało. Że nie ma potrzeby pytać więcej. Wtedy cisza staje się pieczęcią twojej wiary. Milczenie to przestrzeń, w której świadomość staje się twórcza. To miejsce, w którym fala myśli ustaje, a powierzchnia twojego wewnętrznego jeziora staje się tak spokojna, że odbija obraz boskiego planu. Dopóki w tobie szumią wątpliwości, nie możesz zobaczyć wyraźnie. Ale gdy wchodzisz w ciszę, obraz staje się czysty. Milczenie nie jest pustką, to pełnia. To punkt, w którym energia tworzenia staje się absolutnie skupiona. To moment, w którym wszechświat mówi, tak. Ludzie boją się ciszy, bo w ciszy znikają maski. W ciszy nie można się schować. W ciszy spotykasz siebie takim, jakim jesteś, bez roli, bez historii, bez słów. Ale to właśnie tam zaczyna się prawdziwe spełnienie, bo w ciszy znika postać, która prosi, i zostaje tylko świadomość, która jest. A to, ja jestem, jest źródłem wszystkiego. Wtedy czujesz, że już nie musisz gonić, bo jesteś w miejscu, z którego wszystko wypływa. Milczenie jest językiem spełnienia, bo tylko w ciszy możesz usłyszeć to, co już się wydarzyło w świecie niewidzialnym. Umysł, który nieustannie mówi, tworzy szum, który zagłusza głos ducha. A duch jest delikatny, subtelny, cichy. Nie narzuca się, on szepcze. I słyszysz go dopiero wtedy, gdy stajesz się cichszy niż on. Wtedy każde tchnienie, każdy impuls, każdy drobny znak staje się zrozumiały.
W ciszy znika potrzeba potwierdzenia. Nie pytasz już, czy zasługujesz, czy jesteś gotowy, czy to się stanie. Bo w ciszy wiesz, nie przez logikę, ale przez bezpośrednie poznanie. Wiesz, że życie zawsze ci sprzyja. Wiesz, że każde pragnienie jest już w drodze, zanim jeszcze o nim pomyślisz. Wiesz, że twoja rola to nie popychać rzeki, ale stać się jej nurtem. Milczenie jest językiem spełnienia, bo jest aktem najwyższej wiary. To rezygnacja z kontroli, to pozwolenie, by Bóg zrobił swoją część. To powiedzenie, niech się stanie, i zaufanie, że już się stało. Nie ma w nim napięcia, nie ma wysiłku. Milczenie nie jest rezygnacją, to aktywna obecność. To bycie tak całkowicie w teraz, że przeszłość i przyszłość tracą znaczenie. Wtedy czujesz, jak energia spełnienia pulsuje w tobie, choć nic jeszcze nie widać. Milczenie to przestrzeń między myślami, w której rodzi się świat. Każde słowo, każda forma, każda decyzja wypływa z tej pustki. Kiedy stajesz się świadomy tej przestrzeni, zaczynasz tworzyć z mocy, a nie z braku. Twoje słowa nabierają wtedy ciężaru, bo wypływają z ciszy. Twoje intencje stają się klarowne, bo nie są już skażone chaosem myśli. Każde tak wypowiedziane z ciszy staje się prawem. Kiedy naprawdę milkniesz, zaczynasz słyszeć rytm wszechświata. Cichy, ale stały puls, który mówi, wszystko jest dobrze. Czujesz, że nie musisz nic dodawać, bo wszystko jest już w ruchu. Wtedy nawet twoje milczenie staje się modlitwą. Bo milczenie z wiarą to energia o najwyższej częstotliwości. To komunikat, wiem, czuję, jest. Cisza to przestrzeń, w której wszystko się rodzi. Kiedy nauczysz się w niej przebywać, przestajesz reagować, zaczynasz tworzyć. Zamiast odpowiadać na świat, zaczynasz wysyłać wibracje, a świat odpowiada na nią. Wtedy zaczynasz widzieć, że każde pragnienie to echo twojej własnej ciszy, które wraca w formie rzeczywistości. Milczenie jest językiem spełnienia również dlatego, że to w nim energia się domyka. Tak jak po ostatnim dźwięku muzyki potrzebna jest cisza, by melodia mogła wybrzmieć, tak po intencji potrzebne jest milczenie, by wszechświat mógł ją zrealizować. Gdy ciągle pytasz, prosisz, analizujesz, zakłócasz przestrzeń tworzenia. Ale gdy milkniesz, energia znajduje drogę. Cisza to pozwolenie. W milczeniu nie ma oczekiwania. Jest świadomość, że to, co ma przyjść, już przyszło, tylko ty jeszcze tego nie widzisz. Ale nie musisz widzieć, by wiedzieć. Milczenie jest więc najczystszą formą wiedzy. W nim nie ma wątpliwości, bo nie ma kto wątpić. Jest tylko obecność. Kiedy zaczynasz praktykować milczenie, zauważasz, że nawet twoje ciało zaczyna się uspokajać. Oddech staje się głębszy, myśli stają się klarowne, intuicja staje się wyraźniejsza. W ciszy energia wraca do równowagi. A gdy energia jest w równowadze, manifestacje pojawiają się naturalnie, bez wysiłku.
Bo spełnienie nie jest czymś, co trzeba zdobyć. To stan, do którego wracasz, gdy wszystko inne cichnie. Milczenie jest językiem spełnienia, bo jest zgodą. Zgodą na to, że wszechświat już działa. Że nie musisz nic wymuszać. Że twoje pragnienie zostało już zapisane w polu możliwości. Cisza to zaufanie w ruch energii, którego jeszcze nie widzisz, ale czujesz jego obecność. I wtedy dzieje się coś niezwykłego. Zaczynasz czuć spełnienie, zanim zobaczysz rezultat. Czujesz wdzięczność, choć nic się jeszcze nie zmieniło. Czujesz spokój, choć sytuacja zewnętrzna nadal trwa. Ale to właśnie to uczucie ciszy otwiera drogę. Bo wszechświat zawsze odpowiada na to, co czujesz jako prawdę. W końcu rozumiesz, że milczenie to nie pustka, to święta pełnia. To przestrzeń, w której Bóg oddycha przez ciebie. To miejsce, w którym nie ma oddzielenia między tobą a tym, czego pragniesz. I kiedy trwasz w tym stanie, świat zaczyna dopasowywać się do twojej ciszy. Ludzie zaczynają reagować na twój spokój. Sytuacje rozwiązują się same. Drzwi otwierają się bez stukania. Milczenie jest językiem spełnienia, bo to w ciszy wszechświat słyszy najgłośniej. Twoje słowa mogą prosić, ale twoje milczenie potwierdza. Słowa rodzą się z pragnienia, milczenie z wiedzy. I właśnie wiedza tworzy cuda. Kiedy osiągasz ten stan, każda chwila staje się doskonała. Nie dlatego, że wszystko jest łatwe, ale dlatego, że wszystko jest sensowne. Wtedy już nie potrzebujesz mówić do Boga, wystarczy, że z Nim jesteś. Bo Bóg nie odpowiada na słowa. On odpowiada na świadomość, a cisza jest jej najczystszą formą. Więc jeśli chcesz, by twoje marzenie się spełniło, nie mów o nim bez końca. Wejdź w ciszę, poczuj, że już się dokonało. I trwaj w tym spokoju, bo w chwili, gdy milkniesz z wiarą, wszechświat zaczyna działać. I to, co było tylko pragnieniem, zaczyna oddychać. Bo milczenie jest językiem, którym Bóg mówi, stało się. W ciszy zaczynasz naprawdę rozumieć, że życie nie jest serią zdarzeń, ale rytmem energii. Każde słowo, każda myśl, każdy gest tworzy fale, które wracają do ciebie. Ale cisza, cisza jest oceanem, w którym wszystkie fale znajdują odpoczynek. Milczenie nie oznacza braku ruchu, to ruch w swojej najczystszej formie. To stan, w którym nic nie musi się wydarzyć, bo wszystko już jest. Kiedy stajesz się jednym z tym stanem, wchodzisz w wymiar, w którym nie szukasz odpowiedzi, bo sam jesteś odpowiedzią. Milczenie nie jest ucieczką od świata. To nie odwrócenie wzroku, nie izolacja od rzeczywistości. To głębsze wejście w nią, poza hałas form, poza słowa, poza myśli. To moment, w którym świadomość dotyka sedna. Wtedy świat przestaje być miejscem, które trzeba rozumieć, a staje się miejscem, które można poczuć. Cisza jest jak most między światem widzialnym a niewidzialnym. Dopiero w niej zaczynasz widzieć, że to, co wydawało się oddzielone, zawsze było jednością.
Kiedy umiesz milczeć, nie uciekasz już w myślenie. Zaczynasz obserwować myśli jak chmury, które płyną po niebie twojej świadomości. Nie zatrzymujesz ich, nie nazywasz, nie oceniasz. I właśnie w tym braku reakcji rodzi się przestrzeń. Ta przestrzeń to wolność. To w niej może pojawić się inspiracja, intuicja, prowadzenie, wszystko to, co jest subtelniejsze niż myśl. Cisza nie jest pustką, to portal. Zauważ, jak wszechświat sam mówi przez ciszę. Największe momenty w życiu, narodziny, śmierć, zachód słońca, spojrzenie w oczy ukochanej osoby, zawsze przychodzą z ciszą. Nie potrzebują słów, by mieć moc. Właśnie dlatego cisza jest językiem spełnienia. Bo prawdziwa moc nie wymaga hałasu. Ona jest samym istnieniem. Z czasem zaczynasz czuć, że milczenie to nie coś, co robisz, ale coś, czym jesteś. Że cisza nie przychodzi z zewnątrz, tylko wypływa z twojego wnętrza, kiedy przestajesz się z nią spierać. Wtedy każda sytuacja życiowa, nawet ta pełna chaosu, może stać się przestrzenią milczenia. Bo milczenie nie zależy od warunków, to wewnętrzna jakość obecności. W tym stanie zaczynasz zauważać subtelność wszystkiego. Słyszysz więcej w pauzie niż w słowie, widzisz więcej w spojrzeniu niż w opisie, rozumiesz więcej w ciszy niż w rozmowie. Bo cisza przenika wszystkie formy i nadaje im sens. To jak nuta w muzyce, nie istnieje bez przestrzeni między dźwiękami. To ta przestrzeń sprawia, że harmonia ma sens. Cisza jest również lustrem prawdy. Kiedy milkniesz naprawdę, nie możesz już się oszukiwać. Wszystko, co było ukryte pod hałasem myśli, wypływa na powierzchnię. Dlatego dla wielu milczenie jest niewygodne, bo pokazuje im, co było zagłuszone. Ale w tym też tkwi jego siła, bo tylko to, co zobaczone w ciszy, może zostać uzdrowione. Cisza jest więc uzdrowieniem. W niej kończy się opór. W niej ciało zaczyna się regenerować, serce otwiera, umysł uspokaja. Energia, która wcześniej była rozproszona, wraca do centrum. I w tym centrum, w absolutnym milczeniu, pojawia się czyste jestem. Nie jako myśl, ale jako doświadczenie. Wtedy czujesz, że nie musisz już nic dodawać, nic tłumaczyć, nic osiągać. Jesteś pełnią. Milczenie to także nauka słuchania. Prawdziwe słuchanie to nie czekanie, aż ktoś skończy mówić, to otwarcie się na przestrzeń między słowami. Tam, w tej przerwie, w tej ciszy, możesz usłyszeć nie tylko drugiego człowieka, ale też życie samo. Bo życie nie mówi językiem zdań. Ono mówi w energii, w rytmie, w pulsie. Gdy jesteś cichy, stajesz się wrażliwy na ten puls. I zaczynasz dostrzegać, że życie nie jest czymś, co ci się przydarza, to coś, co z tobą współtworzy.
W ciszy uczysz się też innego rodzaju mocy, mocy bez agresji, bez presji, bez przekonywania. To moc, która nie wynika z kontroli, tylko z harmonii. Kiedy milczysz, twoja energia nie jest rozproszona. Staje się jak skupione światło. Ludzie czują to natychmiast. Nie potrzebują słów, by wiedzieć, że w tobie jest coś stałego, coś, co się nie porusza, nawet jeśli świat się porusza wokół. Z biegiem czasu odkrywasz, że milczenie to nie coś, co trzeba praktykować tylko w medytacji. To sposób życia, to cicha przestrzeń, którą niesiesz w sobie, kiedy idziesz ulicą, rozmawiasz, śmiejesz się, pracujesz. To wewnętrzny spokój, który nie znika, nawet gdy świat hałasuje. Bo cisza nie jest brakiem dźwięku, to stan świadomości, która nie daje się porwać. W ciszy zaczynasz też inaczej postrzegać spełnienie. Zauważasz, że spełnienie nie jest momentem, kiedy coś się dzieje, ale stanem, który pozwala, by wszystko mogło się wydarzyć. Spełnienie nie jest w rezultacie, lecz w obecności. I właśnie cisza jest bramą do tej obecności. Kiedy jesteś cichy, widzisz, że wszystko już jest dokładnie tam, gdzie ma być. Milczenie jest też mądrością. W nim wiesz, kiedy mówić, a kiedy pozwolić, by życie samo odpowiedziało. W nim czujesz, że każde słowo ma wagę, więc przestajesz mówić, by wypełnić przestrzeń. Zaczynasz mówić, by ją uszanować. Twoje słowa stają się jak krople rosy na powierzchni oceanu ciszy. Piękne, jeśli są czyste, zbędne, jeśli są przypadkowe. A kiedy cisza naprawdę zakorzeni się w tobie, odkrywasz coś, co trudno wyrazić, że cisza sama mówi. Że jest żywa, że ma świadomość, że to w niej wszechświat oddycha, a ty oddychasz razem z nim. Wtedy spełnienie przestaje być celem. Staje się twoją naturą, bo milczenie i spełnienie są tym samym, przestrzenią, w której wszystko jest już doskonałe. I właśnie tam, w tym bezruchu, w tym niewypowiedzianym, tak, czujesz najgłębsze doświadczenie życia. Nie potrzebujesz dowodów, nie potrzebujesz uzasadnień. Po prostu wiesz, nie wiesz, dlaczego wiesz, po prostu czujesz, że to prawda. I to jest język spełnienia, którego nie da się nauczyć, można go tylko sobie przypomnieć. Bo milczenie to nie koniec drogi. Milczenie to sam początek tworzenia. To pierwszy oddech Boga przed słowem, niech się stanie. I kiedy trwasz w tej ciszy, wiesz, że to samo słowo rodzi się w tobie. Nie z dźwięku, ale z obecności. Nie z pragnienia, ale z bycia. I wtedy rozumiesz, milczenie jest językiem, którym świadomość mówi do siebie, gdy już wszystko zostało spełnione.